Samorząd Jabłonowa Pomorskiego oddał do użytku sfinansowaną wspólnie z Urzędem Marszałkowskim inwestycję drogowo-kanalizacyjną. W miejscowości Piecewo wykonano pół kilometra jezdni z masy bitumicznej wraz z krawężnikami i kanalizacją deszczową oraz przebudową zjazdów do posesji za ponad milion złotych.
Udało się teraz tą drogę zrealizować. Serdecznie P D P Brodnica, witamy bardzo.
No, można powiedzieć kilkanaście lat. O to żeśmy się dopominali mieszkańcy, jak również ja jestem sołtysem. I no, było bardzo ciężko to zrealizować. No, myślę, że jakoś się udało, po, chociaż po długim i, i oczekiwaniu, ale na pewno są tu, mieszkańcy są zadowoleni, bo została i kanaliza wykonana, i tu akurat i asfalt, droga asfaltowa. No myślę, że będzie służyła naprawdę mieszkańcom kilkanaście lat.
Wartość tej inwestycji łączącą z kanalizacją przekroczyła nam kwotę jednego miliona złotych. Bardzo dziękujemy samorządowi województwa za dotację przy budowie drogi tutaj tej asfaltowej. Dotacja, można powiedzieć, czterysta, około czterystu tysięcy złotych.
Inwestycje zrealizowano dzięki dofinansowaniu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Moja radość jest tym większa, że mam świadomość, że ta droga, te pięćset metrów drogi, która służy tutejszym mieszkańcom, została zbudowana przy współudziale środków samorządu województwa w wysokości prawie czterystu tysięcy złotych. A więc my jako samorząd wojewódzki możemy powiedzieć, mamy swój w tym skromny udział. I to jest najważniejsze, żebyśmy w zgodzie i wzajemnym zrozumieniu, przy zachowaniu ogromnej cierpliwości, bo niestety w zakresie dróg potrzeby są zna- znaczne, potrafili budować kolejne odcinki ku radości innych mieszkańców.
W Jabłonowie Pomorskim natomiast dobiega końca największa do tej pory dwuletnia inwestycja drogowa powiatu brodnickiego, przebudowa ulicy Głównej, Kolejowej i Sikorskiego. Zakończenie inwestycji, w której wkład finansowy ma również samorząd Jabłonowa Pomorskiego, planowane jest na wrzesień bieżącego roku.
Serdecznie się cieszę.
Setne urodziny obchodziła w lipcu pani Felicja Kreft, mieszkanka Góral w gminie Jabłonowo Pomorskie.
Felicjo, najserdeczniejsze życzenia, wszystkiego dobrego.
Pani Felicja przez całe życie była aktywna społecznie i angażowała się w pomoc mieszkańcom Góral. Zawsze wszystkich wspierała i służyła dobrą radą.
A lubiłam robić, <laughs> w gospodarstwie lubiłam, lubiłam robić w koło gospodyń też tam i w koło rolnicze, koło rolnicze i w straży, w straży też byłam. No i tak jakoś, jakoś się żyło, się pracowało. No.
Z tej okazji jubilatka otrzymała w Jabłonowskim Urzędzie Stanu Cywilnego medal Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego Unitat Duras Palatinatus Cujaviano Pomeraniensis.
Nie zabrakło także urodzinowego tortu oraz życzeń kolejnych długich lat życia, do których i my się przyłączamy.
Naprawdę pani jest w świetnej kondycji, co mnie bardzo, bardzo cieszy.